Największy mit studiowania. Przedsiębiorcy nie zatrudniają ludzi w oparciu o papierek, który mają po studiach, tak jak jeszcze to było kilkanaście lat temu. W życiu nie widziałem przedsiębiorcy, który zatrudniał kogoś, bo ten miał wykształcenie wyższe, ten miał dane studia, czy ten miał dany dyplom. Mnie w mojej drodze nikt nigdy nie poprosił o to, żebym pokazał dokument, że ukończyłem jakieś studia. Serio. I warto zrozumieć to, że dyplom nie zrobi za ciebie calla sprzedażowego, nie przygotuje za ciebie oferty, nie pójdzie za ciebie na rozmowę o pracę, czy nie zdobędzie po prostu wymarzonej pracy, jaką chcesz mieć. Przedsiębiorcy nie będzie interesowało, czy masz jakiś papierek, czy nie masz, tylko czy jesteś w stanie rozwiązać jego problemy, czy nie jesteś w stanie rozwiązać jego problemów, czy już je rozwiązywałeś, czy ich nie rozwiązywałeś i jakimi wynikami, efektami, sukcesami możesz się pochwalić, pokazanymi czarno na białym, najlepiej mierzalnymi. Bo największą różnicę w karierze zawodowej daje przynajmniej fundamentalne rozumienie biznesu, dzięki czemu lepiej będziesz dogadywał się ze swoim szefem, przedsiębiorcami i bardziej nadawał na tych samych falach niż reszta ludzi. Twoje doświadczenie, twoje umiejętności i zaangażowanie, które trzęsie kulą ziemską, i to zaangażowanie jest też jednym z najważniejszych czynników, które zdefiniują twój późniejszy sukces. Przeglądałem w swoim życiu wiele C V, rekrutując ludzi do pracy w firmach, w których działałem, i oczywiście każdy miał rubrykę edukacja czy wykształcenie, natomiast nigdy na nią nie zwracałem uwagi, bo dużo bardziej wartościowe niż jakiekolwiek piękne C V z nie wiadomo jakimi studiami i wykształceniem da potwierdzone zdanie pod tytułem: w poprzedniej firmie w ciągu sześciu miesięcy moja skuteczność sprzedaży wynosiła czterdzieści procent i to jest konkret, na którym zależy przedsiębiorcom, bo na koniec dnia płacą oni za wartość, jaką wnosisz do ich firmy, a nie za dyplom.